Agnieszka Lubicz-Miszewska, moderator Dyskusyjnego Klubu Książki działającego przy Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej w Trzebnicy.
Radio D T R. Trzebnica i już.
Spotykamy się dzisiaj przed klasztorem sióstr Boromeuszek w Trzebnicy. Zebrało się grono członków Dyskusyjnego Klubu Książki oraz członków spotkań dla seniorów w bibliotece. Mamy dosyć liczne grono seniorów. Są też czytelnicy, którzy nie przychodzą na regularne spotkania, ale bardzo chętnie wypożyczają u nas książki, są naszymi sympatykami. I wszyscy spotkaliśmy się tutaj po to, żeby zaczerpnąć trochę historii, żeby w to piękne majowe popołudnie po prostu wybrać się na wspólne, wspólny spacer, wspólne zwiedzanie Muzeum Klasztornego.
Bo chyba pierwotnie miała być biblioteka klasztorna. Tak czy nie?
Tak, no rzeczywiście, spotkanie organizuje Dyskusyjny Klub Książki i naszym zamiarem było zwiedzanie Biblioteki Klasztornej, ale w trakcie organizacji spotkania okazało się, że biblioteka jest w trakcie remontu. Natomiast postanowiliśmy nie rezygnować z tego spotkania.
Przynajmniej tak piękny majowy dzień.
Oczywiście.
Klub skupia czytelników, fanów książki, fanów historii w tych książkach. Jak bardzo trudno było zebrać taką grupę? To samoistnie powstało, czy bardziej pani i całej biblioteki moderacja?
Organizowanie takich spotkań, integracja lokalnego środowiska, zachęcanie czytelników do spotkania się w bibliotece, to wymaga rzeczywiście czasu i trochę zachodu, ale jest to bardzo miłe zajęcie. Bardzo miłe zajęcie.
No bo po tym, co widać tutaj na placu przed bazyliką, mamy różny wiek.
Tak, tak. No ja jakby reprezentuję dział dla dorosłych, ale w ramach Dyskusyjnego Klubu Książki mamy zarówno studentów, jak i osoby w wieku senioralnym.
Ale młodzież też tu jest. Klub dyskusyjny. To podobnie jak klub dyskusyjny filmowy, czy filmowy klub dyskusyjny, prawda? Jakie tematy poruszacie? O czym dyskutujecie? I dlaczego właśnie dyskusja nad książką jest jedną z ciekawszych form,
Książki po prostu poruszają nasze serca i prowokują do rozmów nie tylko o samych książkach, ale też o życiu. I myślę, że to jest bardzo cenne i to też...
które są w książkach?
Tak, oczywiście. Zajmujemy się zarówno literaturą obyczajową, literaturą piękną, reportażami, ale też, jak widać, książkami historycznymi. I na ostatnich spotkaniach, które notabene dotyczyły literatury dla dzieci, ponieważ Anna Jurczyńska, która jest dzisiaj też jest pisarką, jest autorką książek dla dzieci, przedstawiała swoje książki.
Dzisiaj też.
One dotyczą podróży. To są książki podróżnicze dla dzieci. I te właśnie książki sprowokowały rozmowę o podróżach i historii. I,
Ale też dzisiejsze wyjście do muzeum to też podróż.
i też tak, i właśnie dzięki tym książkom, dzięki tej literaturze dziecięcej my dorośli dzisiaj zwiedzamy to muzeum.
Mhm. Okej, to zaczynamy.
Radio D T R. Trzebnica i już.
No cóż, bardzo się cieszymy, że ta wycieczka doszła do skutku, że tak nas czytelnicy zainspirowali, nasi członkowie Dyskusyjnego Klubu Książki. Jestem pod wrażeniem ilości seniorów, którzy tu byli na tej wycieczce. Zainteresowani. Zresztą widzieliśmy, jak biblioteka łączy pokolenia i jak historia łączy pokolenia. To jest niesamowite.
Też tam y, siostra kustosz opowiadała tajniki, co się dzieje w bibliotece nieczynnej.
Tak, biblioteka jest ratowana obecnie. Opowiadała też, że y, nie wiem, czy dobrze zapamiętałam, że ma za y, skatalogowanych y, szesnaście tysięcy tytułów. szesnaście tysięcy tytułów. Ja jestem pod wrażeniem. Ja jestem pod wrażeniem siostry Kustosz, jej pasji, jej zaangażowania, jej otwartości, jej kondycji.
No, kondycja w szczególności.
<laughs> Byliśmy już, byliśmy już dzisiaj, z tego co zrozumiałam, czwartą wycieczką, którą oprowadzała. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za to.
Ale coś mówiła, że coś tam się nie tak jest z podłogą, tak? W bibliotece. Co się tam wydarzyło?
No, chodzi o to, że książki ważą, wiedza waży.
Tak. Wiedza jest przeogromna, ciężkim sprawą.
<laughs> I trzeba bardzo,
Niektórzy nie podołają nawet tej wiedzy.
i trzeba bardzo uważać, ile książek się trzyma w pomieszczeniu, rzeczywiście. <laughs>
Mhm. A w, deklarowała pani pomoc w noszeniu pudła.
E, tak, to znaczy ja osobiście mam wielki szacunek do książek, zwłaszcza książek historycznych, książek, które są starodrukami, ale nie tylko, bo o starodrukach mówimy do tysiąc osiemsetnego roku, potem już są druki nowe, ale no, mamy dwudziesty pierwszy wiek.
Tak. Mhm.
Druki wydane, napisane w, w, w dziewiętnastym i dwudziestym wieku też już są historią.
Już dla nas prawie. Też starodruki.
I no ja osobiście mam wielki szacunek do książek.
Mhm. Ale tam jeszcze y, siostra opowiadała, kustosz, coś się wydarzyło z tymi książkami.
To chyba byłam zajęta porcelaną wtedy. <laughs>
Coś chyba usunęli z tej, z tej księgarni, no raczej tej biblioteki. Ileś poszło na przemiał.
Tak, ale nie powiedziała dlaczego.
No właśnie.
Może, może nie nadawały się po prostu, może były... No, możemy tylko przypuszczać, że były aż tak zniszczone, że po prostu nie można było już ich odratować. Myślę, że to był jedyny powód. <laughs>
Tego. A jak zwrotna informacja od uczestników?
Bardzo pozytywna. Bardzo pozytywna. I myślę, że była to nie pierwsza i nie ostatnia wycieczka.
Bo w muzeum można by...
Znaczy była to pierwsza, przepraszam, ale nie ostatnia <laughs> wycieczka.
Ale w muzeum można było zobaczyć różne książki, różne druki, więc można było zgłębić tajemnice niektórych.
Można było. Można było. Myślę, że patrząc na wszystkie te modlitewniki, mszały, w ogóle księgi liturgiczne.
No już nie wspomnę o pięknie napisanej tej książce kucharskiej.
Oj, <laughs> na pewno, ale też listy, prawda, siedemnastowieczne, rękopisy pisane przez siostry do biskupa wrocławskiego, to jest, robi to wrażenie.
No dla mnie to wrażenie... O. Kochany biskupie.
<laughs>
<laughs> No ale tak. Czy będzie następna, druga, dziewiętnastego następna jest jakby taka sama, takie samo spotkanie, tak?
Spotkanie tak, dużo osób przyjdzie ponownie, ale będą też inne osoby. Za tydzień dziewiętnastego maja o godzinie siedemnastej zwiedzamy cały klasztor. Nie tylko muzeum, ale cały klasztor pod przewodnictwem pani Ani Bajak, przewodnika tutejszego. Także zapraszamy. <laughs>
Radio D T R. Trzebnica i już.